Elektronarzędzia z Chin, branża warta miliony, jak w nią wejść? Sprawdzimy sobie to na podstawie tej firmy. Wejdźmy sobie więc w wszystkie urządzenia, następnie wykrywacz przewodów i mamy tu wykrywacz przewodów za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak się okazuje, zadziwiająco podobny wykrywacz przewodów na jeden sześć osiem osiem kosztuje już tylko sto czterdzieści pięć juanów, czyli około siedemdziesiąt siedem złotych. No dobra, ale może to tylko wyjątek. Sprawdźmy więc inne produkty. Taki dalmierz laserowy u tego polskiego producenta kosztuje również sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z kolei na jeden sześć osiem osiem jego cena to sto dwadzieścia dziewięć juanów, czyli około sześćdziesiąt osiem złotych. Jest to wersja z zasięgiem stu metrów. Na takiej zasadzie działa wiele polskich firm. Projektują własne logo, a następnie przy zamawianiu towaru proszą producenta o naniesienie go na produkt, ściągają towar do Polski już z ich własnym logo. Kreują się na producenta po to, aby sprzedać go w Polsce z dużym zyskiem. Działa tu pewien mechanizm psychologiczny. Większość Polaków uważa, że w Chinach produkuje się tanie, tandetne produkty, więc jak już widzą produkt z polskim logo, są przekonani, że jest to polski producent, a jego produkty są wyższej jakości niż tania chińszczyzna. Powiem więcej, widząc ten sam produkt na chińskich stronach, tylko bez logo polskiej firmy, są przekonani o tym,